Witajcie na moim kanale. Bardzo wam dziękuję za e, jakby e, taki, tak dużo, dla mnie to jest bardzo dużo subskrypcji. Przepraszam, że nie było specjału. Bardzo was przepraszam, ale byłam chora ciężko, ponieważ miałam ponad, y, ponad trzydzieści dziewięć stopni gorączki, nawet dochodziło już do czterdziestu. Więc bardzo was przepraszam, no ale y, nadal jestem tak troszeczkę chora w sobie, tak z tego trochę kaszlę i katar mam. Yy, więc słuchajcie, specjał na pewno będzie, zrobię. Yy, tylko ja myślę, że zrobimy tak, że ja po prostu yy, miałam inny pomysł na ten specjał. Nie będę już robiła tego daily, bo ja wam będę obiecywała i tego nie zrobię. I to będzie nie fair w stosunku do was, prawda? Zrobię coś o wiele lepszego. Yy, I na razie nie będę wam tego zapowiadała, bo jeżeli wam to zapowiem, to może się to nie spełni. Ale na pewno zrobię coś o wiele lepszego. Yy, no dzisiaj jest taki... Yy, no i dzisiaj jest taki odcinek... Yy, taki luźny, taki jakby, że będziemy trochę gadać z ludźmi tutaj w ogóle. I na początku to może otworzymy sobie prezenty od y, Oliwka y, dwanaście K dziewięć. Zobaczymy. Proszę. <laughs> Okej. I dostaliśmy tutaj <gasps> piękne włosy. Ale one były chyba Unii, jak pamiętam. I fryteczki. Bardzo Ci dziękujemy, Oliwka. O, dostaliśmy tutaj grafa. Bardzo dziękuję. Riokasz jedenaście. Y, mm, tak. No. I tutaj może zaprosimy Lasarnę. Tutaj. Y, ogólnie to y, ja y, podziwiam Lasarnę za to, że y, jakby nagrywa na YouTube'a, jest tak bardzo popularna y, i dodaje y, randomowo osoby do znajomych i za to jest naprawdę mega osobą, jakby y, naprawdę y, super, że, że w ogóle y, mamy taką youtuberkę z Movie Star Planet. Bardzo się cieszę, że mamy taką właśnie. Y, słuchajcie, y, ja wam muszę coś powiedzieć. Y, ja w ogóle czasem mam taką odklejkę, że mówię coś na odcinku, na przykład ostatnio powiedziałam, wydałam na to tysiąc osiemset złotych, a, a tego, a to miało być na przykład tysiąc osiemset końców, co nie, czyli tych w grze, więc to było takie tego.
No, takie, yy, wiecie jakie. <laughs> Dobra, napiszemy tutaj może sobie heja ludzie. <laughs> Heja ludzie. O, bardzo dziękuję za press. Otworzymy sobie już od razu. O, bardzo dziękuję za taką czapkę. Kto chce pozdro na odcinku? Kto chce pozdro na odcinku? Pozdro na odcy. Dobra, zobaczymy. Kto chce po... Dobra. Pozdrawiamy Riokasz jedenaście. Pozdrawiamy Sinix osiemdziesiąt sześć. Pozdrawiamy Patisonek. Yy, dw, yy, no wiecie, i tam dalej. No więc pozdrawiamy tę dziewczynę. Pozdrawiamy. Pozdrawiam. Yy, da ktoś prez... Dobra. Yy, tutaj mamy, kto chce prez za prez. Ja na razie z nikim nie wymieniam, bo, bo jakby mam takie rzeczy, które dla mnie są ważne, jakby, no i tego nie chcę się to nie na razie wymieniać. Dobra, ja myślę, że pójdziemy teraz do na przykład Central Plaży, bo czemu by nie? Więc lecimy do Central Plaży. Może właściwie to napiszemy może do Lasarny. Yy, bardzo pozdrawiam cię, Lasarna. Nagrywam teraz odcinek. Teraz. Odycy i czy mogłabyś nie poz... I czy mogłabyś yy, nie czy mogłabyś przyjąć zaproszenie? Nagrywam, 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 nagrywam. Ty, jaka odklejka. Dobra, piszemy do Lasarny, zobaczymy, co odpisze. Yy, czekajcie, sprawdzę, czy dobrze wszystko. Nagrywam teraz odcinek. Mogłaby i czy mogłabyś przyjąć zaproszenie? To ja ją jeszcze raz zaproszę.
I czekamy. Może przyjdzie, a może nie. Zaraz zobaczymy. Boziu, ty nadal tutaj. Dobra, odbierzemy sobie prezencik. Bo czemu by nie? Okej, i nawet rozwiązaliśmy sobie misyjkę, więc super. Odbierz prezent. Chyba nam się nie spełni to oczekiwanie. Zobaczymy jeszcze raz lasarnę. <coughs> Aaaa! Nie. Znaczy, co to za nami? O, ja takie tego. Dobra, Lasarna chyba nie przyjmie nas, yy, naszego zaproszenia, więc ja myślę, że ja już skończę ten odcinek. Yy, jeżeli wam się podobał odcinek, jeżeli wam się podobają moje odcinki i w ogóle ten kanał, to zachęcam was do subskrybowania, yy, bo będzie takich fajnych odcinków innych. A więc papatki, do zobaczenia w kolejnym odcinku.